Jesteśmy napędzeni, jesteśmy pewni siebie, jesteśmy zbudowani wynikami. Już znowu odzyskana piłka, jest okazja. Niewiarowski pierwszy strzał w łeb, jeżeli chodzi o punkt, ale może o tym za moment. Jest w końcu przy piłce Starzyński, świetna piłka do Kozaka, ten to jednak źle przyjął. Kontrakt nie ma wciąż przedłużonej umowy, a teraz Barański, dobry przerzut, świetna krzyżowa piłka, diagonalna, jak mówił trener, selekcjoner Andrzej Strejlau. Wraca piłka w drugą stronę, z kolei Kozak się popisał takim dokładnym przerzutem. Barański, Barański! Też jego piłkarze ruszyli do pressingu, że to była taka szansa. Budnicki, jeden z trzech obrońców, wyprowadza piłkę. Wiemy, że on też bramkę potrafi strzelić. Kajblinger, świetne dośrodkowanie, jest Śpiączka!
Ciężka, trzeba bardzo mocno, ciężko pracować w zimę, tak żeby w meczu później było zdecydowanie lżej.
Niewiarowski w ostatniej chwili Sadlok wstawił nogę i nogę. Starzyński, dochodząca piłka, Łubik wybija ją przed pole karne. Jest szansa na szybki atak, rzadko tak strzelają bramki goście, raczej z ataków pozycyjnych, ale teraz Niewiarowski jest piekielnie szybki. Niewiarowski, Niewiarowski zatrzymany. Na pierwszy słupek, tym razem i piłka poszła na poprzeczkę. Fajnie się włącza jeden z trzech stoperów. Dośrodkowanie, pchnięty tam w polu karnym jeden z zawodników Tyszan. Udało się wybić piłkę, jeszcze Budnicki nad poprzeczką. Górnikiem Łęczna. Teraz będzie szansa! Jest zablokowany ten strzał. Jeszcze poprawka! Dobra interwencja też u Miłosza Stępińskiego w reprezentacji do lat 20. Błachewicz, świetne teraz wejście w pole karne. Kajblinger szczupakiem uderzył piłkę, natomiast rewelacyjnie zachował się znów Jakub Bielecki. Kolejne dośrodkowanie, tym razem już bez strzału. Mezgrani jest niżej, ustawiony z Szymańskim i z Sadlokiem. Dośrodkowanie, dobra piłka, świetna teraz interwencja Łubika. Nikt nie atakował Marcela Łubika. Kozak z powrotem do Sadloka. Sadlok, kolejna wrzutka, poradził sobie Łubik. Jeszcze miał szansę Szczepan. Szczepan się zastawił. Szczepan, podanie szerzej. Jest uderzenie na bramkę Szymańskiego.
W środku.
A teraz Szwoch, dobre zagranie, będzie szansa, świetna interwencja i wyjście z bramki Marcela Łubika. Zatrzymany Atkonis. Tak jak zaznaczaliśmy, kiedy nastąpiły zmiany w Tychach, ponownie piłka wraca do Erthalera. Erthaler nie ma dośrodkowania, wycofał piłkę piętą. Teraz niezła wrzutka na drugi słupek. Jest Śpiączka i to jest cały Bartosz Śpiączka. I to jest znowu taki element, który oglądaliśmy w poprzednich meczach. Rozegranie akcji w bocznym boisku, 2-3 podania, dośrodkowanie na drugi słupek i można by wyciągać takie gole w tej rundzie wiosennej GKS-u Tychy i pokazywać w naszym magazynie. Podejrzewam, że zrobimy to w poniedziałek.
Jest tutaj Pełna zgoda, jest tutaj dośrodkowanie, bardzo dobre dośrodkowanie dochodzące i Bartek Śpiączka tutaj w polu karnym.
Szósty gol Bartka Śpiączki. Kolejny gol głową, kolejny gol na zamknięcie. I tak, Ruch miał dobry moment i został teraz skarcony przez graczy GKS-u Tychy. Kolejny gol po takim ataku pozycyjnym. Fajnie rozegrana akcja. Spokojnie, Erthaler piłkę przytrzymał, rozegrał, zagrał piętą, a potem prosty schemat. Zagranie na drugi słupek, gdzie Śpiączka zwykle to po prostu wygrywa.
Dokładnie to, co mówiliśmy wcześniej na samym początku tej transmisji.
Miał jedną taką sytuację w pierwszej połowie.
Bartek, dokładnie. Mówiliśmy o tym, że to jest zawodnik, który jest w formie, który potrafi grać dobrze głową. Ale tutaj zdecydowanie Szwok wcześniej musi oddać strzał na bramkę.
Nieman, popatrzmy, 2 na 1, ładne podanie do środka, Erthaler od razu jeszcze szerzej, jest szansa, jest uderzenie zablokowane, tam bardzo ciasno, Śpiączka, Śpiączka, 2-0. Coś niewiarygodnego, prosty błąd, tam wydawało się, że już piłkę są w stanie piłkarze Ruchu wybić, a ta gdzieś spadała w kierunku Szymańskiego. Ten nie zdążył zareagować, bo zza pleców, można powiedzieć, depnięcie jak dobry sprinter teraz pokazał Bartosz Śpiączka. Nie, jednak.
Pozycja spalona.
No chciałbym zobaczyć powtórkę, dokładnie o który moment chodzi. Wciąż zatem mamy prowadzenie Tyszan, ale tylko 1-0. Jeszcze raz odśpiewany, a tutaj dośrodkowanie. Jest strzał na bramkę, łapie piłkę Jakub Bielecki.
Elmax, oficjalny sponsor GKS Tychy.